Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Będzie przemawiać!
Będzie przemawiać. Uwaga, jubilat przemawia. Co chciałbyś powiedzieć swoim przyjaciołom, którzy tu się zgromadzili, żeby uhonorować ciebie w dniu swoich urodzin?
To nic bym nie mówił, powiem szczerze, bo mnie całkowicie zamurowało, ale po prostu powiem dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, dla ciebie oczywiście prezenty od Eska City, napoje energetyczne, startery Play dla ciebie, dla twoich przyjaciół, czyli dla nas, żebyśmy mogli dzwonić do siebie za darmo oraz inne niespodzianki.
Nie dzwoni zawsze. Nikt do mnie nie dzwoni.
To teraz będziemy do ciebie dzwonić.
Z racji tego, iż jesteście nieco później niż zakładaliśmy. Chodź, chodź, chodź.
Zamiast 30 świeczek będziesz miał 30 lasek zrobionych przez Zarębiankę.